Oblany egzamin ze sprawdzania matur. Szokujący raport NIK mówi, że nawet co czwarta zweryfikowana matura jest sprawdzona błędnie. MEN w ogniu krytyki za pomysł usunięcia kanonu lektur. Rewolucja na WF-ie od 1 września. Czy zakaz reklam piwa to dobry pomysł? Petycję w tej sprawie podpisało już niemal 50 tysięcy osób. Połowa wakacji za nami, to dobry czas przypomnieć najważniejsze zasady bezpieczeństwa wypoczynku nad wodą. Dzień dobry, Mateusz Blachnierek, witam w rodzinnym serwisie informacyjnym. Jesteśmy tu po to, aby dostarczyć Wam wiedzy, wsparcia i inspiracji w codziennych wyzwaniach rodzicielstwa. Zapraszamy. Dziękujemy naszym patronom, którzy zdecydowali się wspierać Polskie Forum Rodziców. Działamy dzięki Wam. Jeśli chcesz pomóc nam zmieniać świat na lepszy i bardziej przyjazny rodzinom, dołącz do grona naszych patronów. Najwyższa Izba Kontroli opublikowała raport wskazujący na poważne problemy w ocenianiu matur w latach 2021-2024. Kontrola objęła Centralną Komisję Egzaminacyjną i Okręgową Komisję Egzaminacyjną w Poznaniu, gdzie co piąty egzaminator popełniał błędy merytoryczne, a 10 do 18% notowano pomyłki techniczne. W 40% przypadków weryfikacji w OKE konieczna była korekta ocen, co dotyczyło 25% w skali kraju. NIK wskazała na niewystarczające szkolenie egzaminatorów prowadzące do błędów, np. w biologii i wiedzy o społeczeństwie w latach 2023-2024. Liczba wniosków o wgląd do prac wzrosła z 32 tysięcy do 53 tysięcy, a o weryfikację z 9 tysięcy do 16 tysięcy, co świadczy o rosnącym braku zaufania. Izba rekomenduje lepsze nadzory i zarządzanie ryzykiem, by poprawić rzetelność systemu. Zespół do spraw podstaw programowych z języka polskiego przy Instytucie Badań Edukacyjnych proponuje rewolucyjne zmiany w edukacji, eliminując kanon lektur oraz dłuższe teksty w klasach 4-6. Jak ujawniono, uczniowie zamiast obowiązkowych pozycji będą wraz z nauczycielem wybierać minimum 4 książki rocznie z bloków tematycznych, takich jak dom, rodzina, relacje rówieśnicze, przyjaźń, emocje, relacje człowieka i natury oraz różnorodność. Szefowa zespołu dr Kinga Białek potwierdza, że w ramach tej propozycji zmieszczą się zarówno klasyki jak Chłopcy z Placu Broni, jak i popularne pozycje np. Harry Potter. Zmiany mają na celu dostosowanie programu do zainteresowań uczniów. MEN podkreśla, że zmiany są wynikiem pracy ekspertów i nie oznaczają natychmiastowego wprowadzenia nowych zasad. Decyzje zapadną po konsultacjach. Mimo to w mediach społecznościowych pojawiają się głosy sprzeciwu wykraczające poza podziały polityczne. Krytycy zarzucają resortowi osłabienie znajomości klasyki literatury i zaniedbanie dziedzictwa kulturowego.
Od 1 września 2025 roku lekcje wychowania fizycznego w polskich szkołach ulegną zmianie za sprawą nowej podstawy programowej, podpisanej przez minister edukacji Barbarę Nowacką. Kluczową nowością jest przebudowa systemu oceniania, który odchodzi od sztywnego mierzenia wyników sportowych na rzecz bardziej holistycznego podejścia. Uczniowie będą oceniani nie tylko za osiągnięcia w konkretnych dyscyplinach, ale przede wszystkim za zaangażowanie, postęp w rozwoju umiejętności ruchowych oraz postawę wobec aktywności fizycznej. Nowa podstawa programowa wprowadza testy sprawnościowe dla uczniów klas 1-3, które mają monitorować rozwój fizyczny, ale nie będą podstawą do wystawiania ocen. W starszych klasach 7-8 pojawią się fakultatywne zajęcia, np. przygotowujące do służb mundurowych, gdzie ocenianie również skupi się na motywacji i regularności udziału. System ma premiować wysiłek i indywidualny rozwój, a nie tylko wyniki, co ma zmniejszyć presję i zachęcić do aktywności. Dodatkowo promowane będą zajęcia na świeżym powietrzu i różnorodność form ruchu, by uczniowie chętniej angażowali się w zdrowy styl życia. Kampanię społeczną Piwo to też alkohol, domagającą się całkowitego zakazu reklamowania napojów alkoholowych, w tym piwa, w przestrzeni publicznej poparło już blisko 50 tysięcy osób. Kampania podkreśla szkodliwy wpływ wszechobecnych reklam piwa, od billboardów po ogródki restauracyjne, na postrzeganie alkoholu, szczególnie przez młodzież. Olga Legosz, inicjatorka akcji, argumentuje, że promocja piwa normalizuje jego spożycie, co może prowadzić do wczesnej inicjacji alkoholowej i uzależnień. Alkohol, choć jest legalny, jest substancją uzależniającą. Reklamy w miejscach publicznych sprawiają, że traktujemy go jako element codzienności, a nie zagrożenie, mówi aktywistka. Kampania wzywa do zmiany ustawy o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi, aby objąć piwo tymi samymi ograniczeniami co inne alkohole. Na stronie piwototeżalkohol.pl można podpisać petycję do Ministerstwa Zdrowia i Sejmu oraz zobaczyć wizualizację miast bez reklam alkoholu, co ma ukazać alternatywną, zdrowszą przestrzeń publiczną. Dyskusja nad nowelizacją ustawy trwa, a kampania zyskuje poparcie organizacji zdrowia publicznego, wskazujących na konieczność ochrony młodych ludzi przed wpływem reklam. Więcej na temat akcji w artykule na naszej stronie www.polskieforumrodziców.pl. Lato w pełni, choć połowa wakacji za nami. Dzieci i młodzież szaleją nad jeziorami i morzem, a zanim wskoczą do wody, warto raz jeszcze omówić z nimi kluczowe reguły, które zapewniają bezpieczną zabawę. Kąpiel zawsze odbywa się pod okiem ratownika. Żadnych solowych akcji w stylu sprawdzę, jak głęboko jest. Nie skaczemy na główkę w nieznane jezioro czy morze, to nie TikTok. Nie każdy trend jest bezpieczny.
Sprawdzamy dno, zanim zrobimy coś szalonego. Kamizelka ratunkowa to hit sezonu. Na łódce, kajaku czy słupie zakładamy ją zawsze. Unikamy pływania po zmroku, bo ciemność utrudnia orientację i zwiększa niebezpieczeństwo. I najważniejsze, słuchamy wskazówek dorosłych. Nie skrolujemy zasad, jak opiekun mówi nie biegnij po pomoście, to nie robimy z tego mema, tylko słuchamy. Nie zapominajcie o kremie z filtrem. Przekażcie te reguły dzieciom i młodzieży w prosty sposób, najlepiej z przykładami, które do nich trafią. Bezpieczeństwo nad wodą to podstawa udanych wakacji. Życzymy udanego i bezpiecznego wypoczynku na resztę wakacji. Dziękujemy za Wasze wsparcie. To właśnie dzięki Wam możemy tworzyć rodzinne serwisy informacyjne oraz prowadzić portal Polskie Forum Rodziców.pl. Każde polubienie, komentarz i udostępnienie naszego materiału to ogromna pomoc. Dzięki temu docieramy do większej liczby rodziców i rodzin. Jeśli chcecie nas wesprzeć jeszcze bardziej, zapraszamy do postawienia nam wirtualnej kawy. Link do platformy Buy Coffee znajdziecie w opisie. Każda wpłata pomaga nam rozwijać nasze działania i dostarczać Wam wartościowe treści. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco. W imieniu całego zespołu Rodzinnego Serwisu Informacyjnego dziękuję za Waszą uwagę i wsparcie. Mateusz Blachnierek, bo rodzina jest zbyt ważna, by o niej nie mówić.